Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszej serii z The Sims 4. Tak więc dla przypomnienia ostatnio właśnie Claire poszła spać, a Marcin najpierw został przy kominku, później przyszedł sobie grać na komputerze do jej sypialni. Zobaczymy, czy on tutaj jeszcze zostanie, czy pójdzie do domu. <laughs> Może zwinie się do domu, jak jeszcze ona będzie spała. W każdym razie, no tak, gra tutaj tak naprawdę tworzy scenariusz.
Aha!
I co bym chciała powiedzieć? Dzisiaj spróbujemy zrobić taką opcję, żeby ona pracowała z domu i chciałabym, żeby również... O, poszedł akurat do domu, w sumie może to i lepiej. Ona by chciała troszkę, tutaj mamy potrzebę higieny, niech sobie wejdzie tutaj nago. Też to jest tak troszkę może zabawa też nam tutaj przy okazji wejdzie.
Yeah, Shimba.
No, o wschodzie słońca, czy tam nawet nie. Tak, oj, szybko wyszła. O, sama sobie idzie poćwiczyć, sama z siebie. To mi się podoba. Co tam się będzie? Już idziemy zobaczyć. A, na gitarze. No i fajnie. Jeszcze wybrała miejsce, gdzie jest skupienie przy oknie. Dobrze, bardzo dobrze. O, niech naprawi tutaj. Zepsuła nam się wieża. Niech się uczy naprawiać. Tutaj też jest zepsuta toaleta. Niech naprawi, po co ma wzywać kogoś. Spróbujemy to naprawić. No i zdobyła umiejętność majsterkowania. Niezależna kobieta XXI wieku. Nie potrzebuje tutaj nikogo wzywać. Tylko sobie po prostu poradziła. O, i ona coś tam sobie zapisuje, obejrzy. Bo właśnie jestem zawsze ciekawa, jak to jest, jak ja jej daję trochę wolną rękę, co ona sobie wymyśli. Co ona wtedy właśnie. Więc tak, niech tutaj naprawdę się wykąpie. Mamy 5 rano i teraz właśnie co zrobić o takiej godzinie? Ćwiczenia może później. Ćwicz przemowy. Właśnie charyzma jest bardzo ważna w kontaktach międzyludzkich, czy później w pracy się to może przydać. Więc spróbujemy tutaj rozwijać. Zobaczymy, co jeszcze w tej karierze by nam się przydało do awansu. Badaj nowoczesną miłość za pośrednictwem komputera. No właśnie. Dzisiaj to zrobimy w godzinach pracy. Będziemy pracować zdalnie. Ona poszła sprzątać. Ćwicz przemowy miało być. Ona nie chciała ćwiczyć, czy ona tam nie potrafi dojść do tego lustra? No właśnie, może to... A, no widzicie? Ona się wkurza, że nie może dojść do lustra? <laughs> No, przesunę jej to, no. <laughs> No, to jest dobre czasami takie. Tak. A, to nawet nie o to chodziło. Może przez to nie mogła. Dobra, to ja usunę tą lampę, a dam okno po prostu. No ale tak, no zdarza się, zdarza. Więc teraz dajmy sobie tutaj okna po boku może. No i spoko. Dobra. Wracamy i zobaczymy, czy teraz może ćwiczyć te przemowy. No tak.
Ooks, Zombo Skiba, Zutu, Tabna Ina.
No to jest ciekawe, jak Sim się wkurza, jak nie może
We, Barobi Sadiq, Kimba, Graba Misery, Ismaya, Bazoo, Eva Zarp, Vimpa Dweeb.
weź resztki, bo jest głodna właśnie.
Ah, Vint, Zanga Kanobi, Kimba Yebu.
Dobra, chwilę jeszcze. Teraz, zaraz jeszcze przyjdzie. Za około godzinę. Pracuj z domu. Pracuj z domu. No, można wziąć płatny urlop. Też ciekawa opcja. No ale skoro zaczyna za godzinę, to już możemy jej dać, żeby zaczęła to badać i pracowała nad tym awansem. Badaj nowoczesną miłość. No i idziemy zapłacić rachunki. Opłać rachunki 7000, wow. No, trzeba by pomyśleć, jakby tutaj dobrze zarabiać. Albo zoptymalizować koszty gospodarstwa domowego.
Ah,
Skorzystaj.
Toba.
I jeszcze raz niech właśnie bada tą miłość. Kolejny poziom umiejętności romantycznych. Może szeptać o pragnieniach z innymi simami. No ciekawa interakcja teraz będzie, zobaczymy.
Aya.
Szeptanie o pragnieniach.
Chakini, Brush.
Dobra, niech skorzysta, niech zaraz wróci do tej pracy. A, opłacić rachunki teraz idzie. No i teraz ten pęcherz. No chyba zrobimy ten stalowy pęcherz, myślę. Co by nam się nie posikała.
Co by nam się nie posikała. Myślę, że dzisiaj wyskoczymy na miasto. Popracujemy jeszcze trochę. No i to byłby dobry czas, żeby właśnie wyskoczyć. Podróżuj. Zaraz zobaczymy, co możemy dzisiaj. Park. Posiadłości. Tutaj sobie mieszkają. Biblioteka, siłownia. Idziemy na siłownię, a co? Z Carmen. Okej, jesteśmy na siłowni z Carmen.
Oh, Kabla.
Teraz ćwiczenia. O, ćwicz razem, znaczy się lepiej dać tak. Niech razem sobie psiapsi ćwiczą.
Kazi.
Poproś o mentorowanie, może nie.
Dag.
Kto tu jest jeszcze? Ćwicz razem. O, Emanuel. Przyjazne powitanie.
Ah, Sol Sol. Quis, two, Quexi, Fazoo.
So. Bonds.
Lamina Gavel
Jabin. Helifoy. Shibi Merkib.
Zonzo.
No to
Ah.
bokserki. Pozajmowane wszystkie bieżnie są.
Oh, Shorbe.
Ćwicz do granic możliwości.
Dag.
No, jak ktoś tutaj już jest flirciarski. Chorej.
Zanush? Oh, Zaphis Wanifez. Ah, <laughs> Renglar.
Przyjazne powitanie.
Napreb. F. Yashona.
Benja.
Oh.
Oh. Aha.
From? Dag Dag.
No, wszyscy dołączyli do niej, no proszę.
Soul.
Ah, Sol Sol.
Dag.
Epitoy, ah.
Dyskutuj o strategii gry.
Ah.
O zainteresowaniach.
Ah, Susul.
Nerves.
No ciekawie, przyciągnęła do siebie tych ludzi.
Gushon. Lamina Galpa Watini.
Heap.
Nule.
<laughs>
Lona.
Soy.
Yeah.
O, bieg wytrzymałościowy do granic możliwości. Dawaj. Czy ona jest w ciąży?
Can come, Koiba.
Bosenics.
Nie, ona chyba po prostu jest troszkę
Yibs. Oh, Yibs.
Imka Floof?
rozmowa.
Rena.
Jak to było, ten bieg?
Plesame. Skeins Bala Shula.
Uh-huh.
Sarpava. Plesame Wafida.
Reba.
Banala.
A to ona robi ten bieg, czy jak?
Tem Quexanats, eh?
Bepete Pelka.
Kumiao Boucharp's Potion.
Ona miała zrobić ten bieg. O, przeciągnij się.
Chonkini. Grasha. Yibitaba. Zisamba.
Pozajmowane są bieżnie. Ćwicz do granic możliwości.
Jabina.
Może znowu przyjdą do niej.
Priscilla Kumar.
No i za niedługo myślę... O, właśnie, jeszcze bokserski jest. Trenuj ciosy. Dobra, wystarczy bicki. Teraz tutaj jeszcze się trochę wyżyjemy na tym. Zabawne powitanie, ale on jest chyba nastolatkiem. On jest chyba troszkę za młody, co? Szczęśliwy.
Umpitash.
Shibes.
Huh.
No.
Axawa. Skiba Vobao.
Ah, uh-huh.
Yebony.
Janu Sabor Helpson Biglo Frina Wu.
Nibwa. Ooh. Guma. Sochim. Help in a Z.
Ty głupy. Naśladuj członka rodziny.
Edgedrasa.
O, i kolejny przyszedł. Kto to jest? A tego chyba znamy.
Ah.
Carlos. Carlos jest wredny. Pamiętamy go, no.
Ninja.
<laughs>
Ah.
Przeproś? Czemu przeproś? Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Floima Sharnu? Oh.
Tomorrow
Yep.
Quex.
Zapytaj o pociągające cechy osobowości. I co ciekawe, co ona się dowie. Skupiona. Carlos już sobie poszedł, wszyscy sobie poszli, ona jeszcze dalej poszła ćwiczyć do granic możliwości. Dobra, wracamy na chatę, musimy się wykąpać. Tak. O, na rowerze. Wróciła sobie na rowerze. Zadowolona. O, gosposia posprzątała, dzisiaj nas to kosztowało. A w ręczniku? No ciekawe. Przecież to nie jest jej strój. Wykąp się i śpi. Tak więc Claire za chwilkę nam pójdzie spać. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj to już na tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału.